Przypominamy sobie poprzez czytanie męki Pana Jezusa o Jego straszliwym cierpieniu. Ktoś niewierzący mógłby powiedzieć, proszę księdza, to takie zwykłe cierpienie, 12 godzin trwało. Jasne, że to była brutalna śmierć, ale jak się zobaczy na wojnę na Ukrainie, ile tam ludzi cierpi, ile osób dzisiaj choruje na nowotwory, cierpią przez pół życia, niektórzy przez całe życie, cierpienie psychiczne, fizycznie. Jasne, że tylko, no właśnie, nie możemy tak patrzeć na ten ból, na tą pasję Pana Jezusa. Po pierwsze, my wierzymy i przyjmujemy to, że Jego cierpienie było naprawdę wielkim cierpieniem, bo niósł grzechy nas wszystkich. Jest taki ciekawy moment. Na filmie Pasja został wyłapany. Otóż kiedy podchodzi do Pana Jezusa Szymon Cyrenejczyk, próbuje wziąć krzyż Pana Jezusa na ramiona, próbuje mu pomóc, to się załamuje pod ciężarem tego krzyża. I to był właśnie obraz tego, jak bardzo wielkie, potężne to było cierpienie i po ludzku ono nie było do uniesienia. Pamiętajmy, że Pan Jezus szedł w mocy Ducha Świętego. Po ludzku nie byłby w stanie tego cierpienia znieść, tego biczowania, tego upodlenia, jeszcze drogi krzyżowej. Te trzy upadki, które mu się zdarzyły, no były też potwierdzeniem tego, że to było niesamowite cierpienie. No i później jeszcze ukrzyżowanie. Męka Pana Jezusa rozpoczęła się właściwie formalnie od modlitwy w Ogrójcu Pana Jezusa, a skończyła się oczywiście na Jego śmierci. No i to, dlaczego ona jest tak ważna, no wiemy. Odkupienie, zbawienie człowieka, to się dokonało przez tą mękę, ale ja tak lubię popatrzeć na mękę Pana Jezusa właśnie w takim aspekcie cierpienia drugiego człowieka, że to Jego cierpienie, ono, kiedy go rozważamy, kiedy myślimy o nim, kiedy kontemplujemy to cierpienie, ono w pewien sposób sprawia, że nasze cierpienie staje się lżejsze, staje się do uniesienia, staje się nawet czasem jakieś takie mało znaczące. Oczywiście nie chcę tutaj umniejszać bólu i cierpienia ludzkiego, które mamy, bo to są czasami historie bardzo trudne, które mamy w naszym życiu. Natomiast bez wątpienia cierpienie Pana Jezusa to jest rzeczywistość zbawcza. Więc my, kiedy kontemplujemy Jego krzyż, mamy dostęp do tej mocy. Zresztą nie wiem, czy pamiętacie, jest taki fajny fragment. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. To właśnie o to chodzi. On swój krzyż przeniósł po to, żeby nasz krzyż był lżejszy. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, Związana z dzienniczkiem siostry Faustyny Kowalskiej. Mianowicie Pan Jezus powiedział do niej takie zdanie. Jedna godzina rozważania mojej bolesnej męki większą zasługę ma, aniżeli cały rok biczowania się aż do krwi. Rozważanie moich bolesnych ran jest dla ciebie z wielkim pożytkiem, a mnie sprawia wielką radość. Ja nie wiem, kto się biczuje dzisiaj, aż do krwi tym bardziej. Myślę, że ta rzeczywistość jest nieobecna w Kościele współczesnym i dzięki Bogu. Natomiast Pan Jezus pokazuje, że rozważanie Jego męki jest lepsza od każdego gestu, każdego aktu pokutnego, który by człowiek sobie narzucił. Wszelki post, wszelkie, nie wiem, wyrzeczenia, które sobie podejmujemy, to jest nic w porównaniu do rozważania męki Pana Jezusa. Wielu świętych mówi o tym, że rozważając mękę Pana Jezusa, dochodzimy do świętości bardzo, bardzo szybko. Stąd też myślę, że warto co roku przed świętami Wielkiej Nocy, zwłaszcza w Wielkim Tygodniu, obejrzeć sobie film Pasja Mela Gibsona. Tamtą mękę widać w sposób namacalny. No i to zdanie, że to sprawia wielką radość Panu Jezusowi. On nie czuje się opuszczony, nie czuje się opuszczony, czuje się kochany, zauważony, że nie chcemy czegoś od Niego, tylko przychodzimy właśnie towarzyszyć Mu w męce, towarzyszyć Mu w tym, co było trudne w Jego życiu. Co więcej, w tym dzienniczku można przeczytać takie zdanie. Pragnę, abyś głębiej poznała moją miłość, jaką pała moje serce ku duszom, a zrozumiesz to, kiedy będziesz rozważać moją mękę. Rozważaj w ten sposób, jakoby ona była wyłącznie dla ciebie podjęta. I jeszcze inny fragment. Mało jest dusz, które rozważają moją mękę z prawdziwym uczuciem. Najwięcej łask udzielam duszom, które pobożnie rozważają mękę moją. Zobaczcie, tutaj Pan Jezus niejako potwierdza, że męka Pana Jezusa, że Jego męka to jest takie narzędzie też czerpania łask od Pana Boga. Narzędzie po prostu uświęcania się. Jeszcze jeden taki krótki fragment, który potwierdzi to, co mówiłem na początku. Córko moja, rozważaj często cierpienia moje, które dla ciebie poniosłem, a nic ci się wielkim nie wyda, co ty cierpisz dla mnie. Najwięcej mi się podobasz, kiedy rozważasz moją bolesną mękę. Zobaczcie, że w cierpieniu, w rozważaniu cierpienia Pana Jezusa jest nasza siła. Skorzystajmy, moi drodzy, z tych dzisiejszych rad. Niech Jego cierpienie, rozważanie cierpienia przyczyni się do naszego uświęcenia, do naszego zbawienia, ale również do tego, abyśmy właśnie inaczej spojrzeli na to nasze życie. Amen.